Sponsorem programu jest Dunlop, NGK i Ken Racing. Cześć, to znowu ja, Jarek, w kolejnym odcinku z serii Bikes and Story. Dzisiaj za mną piękna, ponadczasowa, rewolucyjna królowa superbike'ów Yamaha YZF R1 pierwszej generacji. W drugiej połowie lat 90., kiedy Honda, Suzuki i Kawasaki skupiły się na wyprodukowaniu seryjnego motocykla, który przekroczy magiczną barierę 300 km na godzinę, Yamaha poszła inną drogą i postanowiła od podstaw zbudować litrowego superbike'a, który będzie bezkonkurencyjny. Czy się udało? Zdecydowanie tak. Głównym celem tego projektu było stworzenie jak najmocniejszego motocykla o jak najniższej masie. Premiera miała miejsce na targach EICMA w 1997 roku w Mediolanie i wzbudziła ogromną sensację w całym motocyklowym świecie. 150 koni mechanicznych i tylko 177 kg wagi, czyli w skrócie waga 600, a moc litrowego motocykla. Piękna sportowa sylwetka oraz połączenie osiągów, lekkości, zwrotności to było coś, czego nie spotkano wcześniej w tej klasie motocykli. Gdzie tylko można, inżynierowie zastosowali materiały ze stopów lekkich, mnóstwo aluminium, magnezu, nowa rama Delta Box drugiej generacji, oczywiście aluminiowa. Zupełnie nowy silnik, nie mając nic wspólnego z tym z modelu Thunder Race 1000. Przekonstruowana genialnie skrzynia biegów. Pierwszy motocykl, który wałki skrzyni biegów miał ułożone pionowo. Pozwoliło to ten silnik skrócić, a co za tym idzie przedłużyć wahacz i skrócić rozstaw osi, co dało genialne prowadzenie się tego motocykla w zakrętach. Czterotłoczkowe zaciski hamulcowe z przodu, tarcze o średnicy 30 cm, tylny hamulec z tarczą o średnicy 245 mm. To elementy, które pozwalają wyhamować ten motocykl z prędkości prawie 300 km na godzinę. Egzemplarz, który stoi za mną, to model RN04, czyli pierwsza generacja R1 po liftingu. Pochodzi z 1999 roku i jest wyjątkowa przez fakt, że jest to egzemplarz numer 3, który zjechał z taśmy produkcyjnej Yamahy. Motocykl pochodzi z Niemiec, natomiast kupiony został przez nas już w Polsce. Od prywatnego właściciela, którego z tego miejsca chciałbym serdecznie pozdrowić i życzyć mu wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Niestety ten motocykl nie posiada możliwości przypięcia wózka bocznego, a także ma pewne problemy z zamontowaniem sakw. Dlatego wszystkim miłośnikom piwa odradzamy zakup tego modelu. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, dodaj komentarz i zasubskrybuj nasz kanał. Do następnego. Cześć!